Co robisz? Przepraszam. Czemu zawsze musisz mi coś robić? Mija? Musimy to szybko znaleźć. Wiem, chodźmy. Pas Colucci. Nie oddałyście mi prac. Właśnie po niej idziemy. Zaraz wracamy. Nie chcę je widzieć teraz ale to niemożliwe. Wracajcie. Później do klasy. Industrial Harelex Korporacja publiczna członek założyciel Ricardo Sisniega. Lista osób uprawnionych do wypłaty funduszy. Dzień dobry. Przepraszam, właśnie ty Widziałyście? <słuchaj> Przystojniaczki. O nie. Roberto, możemy porozmawiać? Oczywiście. Cześć! Zaraz wracamy. Chodź. Widziałam to. Co mogę dla pana zrobić? Powiedz, czego ode mnie chcesz. Przątaczka mówiła, że była u mnie jakaś uczennica i jej opis pasuje do ciebie. Potrzebujesz czegoś? Nie. To znaczy tak. Chciałam zostawić rzeczy, które zebraliśmy. Ale nic nie zostało, bo dziewczyny poszły do domu dziecka i wszystko tam zostawiły. Gratuluję. To bardzo dobrze o was świadczy. Dziękuję. Wiele osób się w to włączyło. Jest super. Jeśli to wszystko, pójdę już do moich przyjaciółek. Dobrze? Chwileczkę jeszcze jedno. Szkoda, że nie poznałaś mojego brata, ale mój przyjaciel Omar zabrał go na spacer. Siedzi w domu całymi dniami i potrzebuje świeżego powietrza. Wyobrażam sobie. Może poznamy się innym razem. Na pewno. Tak. Czas na mnie, na razie. Czytał pan sztukę? Bądźmy poważni, na serio? Będziecie ją wystawiać? Byłam ciekawa, czy pan ją zna? Tak, jest świetna. Dobrze, nareszcie. Dwie godziny wisiałem na telefonie. Co się stało? Alicja szaleje, bo pomaga nieważne. Mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. Chyba coś znalazłem. Co się stało? Członkiem założycielem Industrial Harelex jest niejaki Ricardo Sisniega. Ricardo Sisniega nie żyje? Tak. Był bardzo groźnym więźniem. Co o nim wiecie? Nic a nic. Ricardo Sisniega? On nie żyje. Co? Tak. Umarł w więzieniu. Posłuchaj. Znalazłem listę osób upoważnionych do wypłaty pieniędzy z firmy. Zgadnij kto na niej jest. To... Mów. Mono. Mono, skoro lubisz sobie pogadać, przedstawię cię komuś, kto cię chętnie wysłucha. Chodź, możesz mi dać ten telefon? Podobała Ci się moja niespodzianka? Oczywiście, bardzo dziękuję. To boska rozkosz. Zjem wszystko, ale muszę iść po chłopaków. Najpierw śniadanie, dokończę. Ale najpierw obudzę chłopców, żeby potrenowali i rozgrzali mięśnie. Siadaj. Należy ci się relaks. Odpręż się. Strzeliły ci palce. Alicjo? Tak, panie Gandia? Sprawa załatwiona. Świetnie. Widział pan naszych gości? Tak. To dobrze, idą już na śniadanie Cudownie, usiądź w Walterze Czy dzieje się tu coś, o czym nie wiem? Nie, profesorze Mercado, jestem Walter Profesorze Walterze, był mały problem, ale już został rozwiązany Tak Alicjo, przygotuj pokój Bustamantego Tak, przepraszam, Walterze nie wiesz, czemu Gaston mi nie pomógł? Wysłowam go do pana, ale chyba... Usiądź. Tak, proszę zjeść śniadanie. Widocznie pana nie znalazł. Co tu robiłaś? Czemu zdjęłaś mu buty? Odwracałam jego uwagę, żeby nie widział, co się dzieje. Bawiliście się w mamusie i tatusia. Pasqualu, szybko! Co jest? Proszę za mną. Spokojnie. Odczep się. Co się stało? Nie przeginaj. Czekajcie, co się stało? Spokój. Uwaga. To uczciwa bitwa. Trzeba walczyć czysto. Gotowi?